Mówi się, że pieniądze nie śmierdzą, ale te konkretne miliony zostawiały za sobą ślad trupów. Jeden zginął w dziwnym wypadku, auto rozpadło się na pół. Drugi dostał zawału w wieku 38 lat. Dokładnie tego dnia, gdy zażądał z NBP dokumentów odsłaniających tajne konta bankowe aferzystów. Policjanci, którzy byli pierwsi na miejscu wypadku, utonęli na rybach. Witajcie w mrocznym świecie FOZZ, afery, która zbudowała potężne fortuny na krwi i kradzieży stulecia.
Część pierwsza. Mechanizm i mózgi operacji.
No dobrze, jak się robi taki skok stulecia? Prosta sprawa. Wyobraźcie sobie, że Polska na przełomie lat 80. i 90. to taki gość w podartych spodniach, który wisi połowie osiedla grubą kasę. Wstyd, syf i dno. I wtedy wchodzą oni. Cali na biało, choć z legitymacjami służb w kieszeniach. Powołują FOZZ. Oficjalnie mają po cichu wykupić polski dług za grosze. Szczytny cel, co nie? Prawie jak Caritas, tylko że zamiast zbierać do puszek, wyciągnęli łapy bezpośrednio do państwowego sejfu. Głównym architektem tego cyrku był Grzegorz Rzemek, a z wywiadu wojskowego o pseudonimie Dick. A u boku miała go Janina Him, która pilnowała, żeby ten finansowy szwindel wyglądał na legalny. Niezawisły sąd po latach nie miał wątpliwości. To nie była operacja finansowa. To była ordynarna kradzież. Był jeszcze on, Dariusz Przywieczerski. Oficjalnie prezes Uniwersalu. Nieoficjalnie człowiek, który wiedział, jak wyprać te brudne miliony. Kiedy grunt pod nogami zaczął się palić, Przywieczerski po prostu zniknął, rozpłynął się w powietrzu. I tu najlepszy żart. Polski sąd skazał go w 2005 roku, kiedy on siedział już bezpiecznie w Stanach Zjednoczonych. Dostał śmieszne 2,5 roku, podczas gdy miliony zniknęły na zawsze. Przez kilkanaście lat śmiał się prokuratorom w twarz, zajadając steki na Florydzie, bo polska ręka sprawiedliwości nie mogła go tam dosięgnąć. Ściągnęli go do kraju dopiero po kilkunastu latach jako starszego pana. Dziś, w 2026 roku, to już zamknięty rozdział. Przywieczerski odbył karę, ale kasę nigdy nie oddał. To klasyczny przykład gościa, który wiedział, że w Polsce wyrok to często tylko sugestia, jeśli masz odpowiednio gruby portfel. Tak więc zaczęli kupować sobie jachty, luksusowe wille, całe banki i co najważniejsze wpływy, żeby nikt im nie zaglądał w papiery. To wszystko działo się w blasku fleszy w gabinetach wyłożonych dywanami. Ci goście nie bali się nikogo, bo wiedzieli, że w tamtym czasie państwo jest jak ser szwajcarski. Więcej w nim było dziur i układów niż realnej władzy.
Część druga. Klątwa FOZZ.
Wszystko szło pięknie, aż nagle na tym idealnym obrazku pojawiła się rysa. Nazywała się Michał Falzmann. Wyobraźcie sobie 38-letniego urzędnika skarbowego, który zamiast brać łapówki postanowił zacząć liczyć. I to był jego największy błąd. Falzmann wszedł do FOZZ-u i od razu poczuł, że śmierdzi tam gorzej niż w miejskim szalecie w upalny dzień. Zaczął kopać w papierach i odkrył ordynarny drenaż kasy. Kiedy pisał notatkę o rozgrabieniu majątku narodowego, jego serce tak po prostu stwierdziło, że ma dość. 16 lipca 1991 roku. 38 lat, zdrowy facet i nagle zawał? Oficjalnie przypadek, nieoficjalnie chronologia zdarzeń i fakt, że stało się to w dniu wejścia do NBP, do dziś budzi dreszcze u badaczy tej sprawy. Kilka miesięcy później Walerian Pańko, prezes NIK-u, szykował się do przedstawienia wyników kontroli w Sejmie. Nie dojechał. Jego służbowa Lancia rozpadła się na kawałki na prostej drodze po zderzeniu z BMW. Cud natury? Nie, cud polskich realiów tamtego czasu. Pasażerowie BMW wyszli z tego niemal bez draśnięcia, podczas gdy z rządowej limuzyny została tylko miazga rozcięta na pół. Razem z Pańką jechała jego żona. Przeżyła ten koszmar i do końca życia powtarzała jedno. Usłyszała potężny wybuch sekundę przed uderzeniem. Oficjalnie pękła opona. Do dziś te rozbieżności między relacją świadków a oficjalnym komunikatem o pękniętej oponie są paliwem do teorii o zamachu. Fala zgonów ruszyła jak domino. Kierowca Pańki nagle zmarł. Czarna seria dotknęła nawet policjantów z drogówki, którzy byli pierwsi na miejscu wypadku. Legenda głosi, że śmierć dopadła ich na rybach, a jeden z nich faktycznie utonął w dziwnych okolicznościach. Nawet sejf w NIK-u z notatkami Falzmanna został komisyjnie otwarty, a najważniejsze papiery po prostu wyparowały. W świecie FOZZ-u przypadek zawsze nosił garnitur i miał legitymację służb.
Część trzecia. Finał.
I teraz, kiedy już otrzepaliście się z pyłu po wybuchu Lancii, czas na wielki finał tej ponurej farsy. Myślicie, że ktoś wylądował na dożywociu? Sprawiedliwość w Polsce oficjalnie ogłosiła upadłość. Proces trwał tak długo, że dowody wyparowały szybciej niż spirytus w upał. Z sądów ginęły całe tomy akt, pudła z dokumentami po prostu wyparowały z szaf pancernych, żeby nikt nie dobrał się do samej góry.
Rzemek dostał 9 lat, Him 6. Wyszli na wolność szybciej, niż większość z was spłaci kredyt za mieszkanie. Większość kasy nigdy nie wróciła. Miliardy dolarów wyparowały za granicę do rajów podatkowych i na konta powiązane z dawnymi strukturami KGB. Rozpłynęły się w fundamentach banków i w portfelach ludzi, których nazwisk do dziś boją się wymieniać prokuratorzy. FOZZ to był fundament, na którym zbudowano fortuny, które do dziś dominują w biznesie, a których pochodzenie pozostaje jedną z najpilniej strzeżonych tajemnic transformacji. To była lekcja. Jak kraść, to miliardy. Jak oszukiwać, to całe narody. I zawsze mieć za plecami odpowiednich ludzi, bo ich parasol to jedyna polisa na życie, która naprawdę działa. Polska wstała z kolan. Może. Ale portfel jest pusty. A ci, którzy go wyczyścili, do dziś piją szampana na wasz koszt. To był FOZZ. Fundusz Obsługi Zadłużenia Zagranicznego. A w rzeczywistości fundusz ograbienia zwykłych zjadaczy chleba. Jeśli chcecie więcej takich historii o ludziach, którzy sprzedali ten kraj za garść dolarów, wiecie, co robić. Kliknijcie subskrypcję i dzwonek, bo w tym bagnie jest jeszcze sporo trupów do odkopania. Do usłyszenia w kolejnym piekle.